Wiadomości z Małopolski.
Za nami obchody sto szóstej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Na krakowskim Placu Matejki przed grobem nieznanego żołnierza tradycyjnie odegrano hymn narodowy, po którym nastąpiła honorowa zmiana warty. Odczytano też apel niepodległościowy i oddano salwę honorową. W uroczystościach wzięli udział między innymi przedstawiciele samorządu województwa małopolskiego.
To jest radosne święto dla naszego narodu. Widzimy, że w mniejszych miejscowościach, większych miejscowościach i tutaj w Krakowie, w sercu Małopolski odbywają się uroczystości wojewódzkie z okazji odzyskania niepodległości. Widzimy, że w całej Małopolsce są wywieszane flagi państwowe. Od tych najmłodszych naszych mieszkańców do tych starszych są uśmiechy na twarzy, a to pokazuje, że wszyscy cieszymy się z tego, że Polska jest wolnym krajem, jest niepodległym krajem, a z drugiej strony przed nami duża odpowiedzialność, bo wolność nie jest raz na zawsze dana naszemu narodowi.
Podczas obchodów wokół Placu Matejki zebrały się także tysiące Małopolan.
To jest bardzo ważne święto i oczywiście radosne, no bo wiemy, w jakiej sytuacji Polska odzyskała niepodległość, jak to ciężko przychodziło i to też można powiedzieć, no jest taka sytuacja trochę smutna dla nas, ale jest to święto radosne, bo odzyskaliśmy niepodległość po wielu latach i, i jesteśmy z tego powodu zadowoleni.
Kocham Polskę i chcę,
I chcemy świętować dzisiaj ten dzień razem, tak?
i chcemy świętować ten dzień razem.
Wszystkimi. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobry przykład świętować razem z dziećmi, bo coraz częściej chyba zapominam w tych czasach. Mamy dzień wolnego, przyjść, spędzić go razem z innymi ludźmi, zobaczyć, jak tutaj oddajemy hołd za naszych poprzedników, którzy walczyli o dobro dla naszego kraju.
Powinniśmy też mieć świadomość tego, że dzięki temu jesteśmy teraz wolni, dzięki temu, co się stało sto sześć lat temu. My możemy teraz spokojnie chodzić do pracy, do szkoły, wychowywać nasze dzieci, chodzić na place zabaw.
Uważam, że to jest mój obywatelski obowiązek, żeby być tutaj jedenastego listopada, Święto Narodowe Polski.
Uroczystości na Placu Matejki zwieńczył pokaz pojazdów reprezentacyjnych służb mundurowych i defilada, która przeszła ulicą Basztową.